Któryś z panów z CPK wyraził się, że jak znajdziemy jednorożce w lesie, to wtedy CPK nie będzie.
Zobacz, przez twój dom idzie kolej. A pół kilometra dalej są puste pola koło kurników.
A pani ma gospodarstwa.
Nie, akurat przez moje.
Więc czekamy, pani starościno, na ustosunkowanie się do tego, czy pani jest po stronie ludzi, którą panią, mieszkańców, którą panią wybrali, czy jest pani po stronie warszawiaków.
Drugie powstanie wielkopolskie będzie jedyne zwycięskie. Zrobimy drugie zwycięskie.
Ja się nazywam Emilia Małecka, jestem sołtysem Zalesia. Myśmy się dowiedzieli od mieszkańców z Nowego Miasta.
Pocztą pantoflową, jak to się mówi.
Pocztą pantoflową, tak jak to się mówi potocznie. I to było w czerwcu. Jak ja pojechałam do gminy, no to oni wzdrygali ramionami, burmistrza nie było, bo był w Brukseli, jeszcze był stary wicewójt, nowa wicewójt, nie. No coś tam jest, ale oni dokładnie nie wiedzą.
Pani sołtys z Zalesia do mnie zadzwoniła. Byłam zdziwiona. Oni już byli na etapie zbierania podpisów, a myśmy się dopiero dowiedzieli.
Tak, myśmy już na etapie zbierania podpisów.
W te pędy do urzędu. W urzędzie mi powiedzieli, że jest to projekt rządowy i oni nikogo nie informowali na ten temat.
My, śledząc różne profile na internecie, dostaliśmy też informację od zaprzyjaźnionego sołtysa z innej akurat gminy, którego też ten problem dotyka i akurat było kawałek z mapy, który on dostał, zahaczał o Jarocin i o Brzostów. I akurat było na samym końcu mój dom i zaznaczone, że tamtędy będzie przebiegać linia. Wiedziałem o tym jakieś 3 czy 4 miesiące temu, ale brałem w ogóle to jako, nie wiem, jakąś bajkę, że jest to po prostu niemożliwe.
Mamy już w tej chwili kontakty z ludźmi, których ten problem dotyka w całej Polsce. I na Śląsku, i we Wrocławiu, i w Radomiu, i w Lubelskim, i w tej nieszczęsnej Łodzi, w Baranowie, w Wiskitkach. Naprawdę wszędzie jest tak samo, że ludzie dowiadują się przez zupełny przypadek. Ja nie wiem, w czyim to jest celu. Ja się
Jako mieszkańcy, jako społeczność, oczywiście my wybieramy władzę jako ludzie, ale w momencie, kiedy ta władza już jest wybrana, robi sobie to, co chce i nie robi sobie z nami nic. Więc nawet jeśli my będziemy robić sprzeciw i to znaczący, to tak czy siak gdzieś zapadną jakieś, mogą zapaść jakieś decyzje i ta kolej będzie budowana. Jeśli taka decyzja zapadnie, no to albo będziemy tego bronić Na ostro, albo jedyną opcją przebiegu szybkiej kolei jest taki wariant, który nie wyburzy żadnego domu.
Około 10 domów będzie wyburzonych. Bezpośrednio, bo jeszcze są domy, które będą coś tam miały ucięte, kawałek ogrodu, coś tam pola, nieruchomości, gospodarstwa rolne, miejsca pracy, miejsca, no właśnie, to po prostu to jest, nasz świat się, tu jest spokojna wieś.
To jest na oficjalnej stronie CPK, tak? www.cpk.pl. Tu są podane lata, kiedy były prowadzone konsultacje, tak? Więc ja mam takie pytanie, bo tu jest napisane tak, 2020 do 2021, czyli nie ten rok, poprzedni i jeszcze wcześniejszy. Miały się odbyć otwarte konsultacje w ramach strategicznego studium lokalizacyjnego z udziałem wszystkich zainteresowanych, ze szczególnym uwzględnieniem mieszkańców. Ktoś z Państwa był na jakimś spotkaniu?
Nie. Pani Maria, która jest z Zakrzewa, a w Zakrzewie jest tylko jeden, jedyny dom.
No tak samo w Golinie, nie?
Tak.
Też jest w Golinie jeden.
I sołtys do tej pory nic nie zrobił, zebranie dopiero mamy jutro.
pani jest sama.
Nikt w ogóle, ja się dowiedziałam też tylko od koleżanki sąsiadki, że słuchaj, wejdź na mapę, zobacz, przez twój dom idzie kolej.
A pani ma
pół kilometra dalej są puste pola koło kurników. Nie, akurat przez moje. Dziecko od 3 tygodni mi się pyta, mamo, gdzie my będziemy mieszkać? Kto się zapytał?
Tak
Nikt! Nikt, po prostu nikt.
Mieszkańcy z bloków przy cegielni zostaną totalnie odcięci, bo te wszystkie drogi lokalne będą, tu nie ma żadnego przewidzianego wiaduktu, zjazdu czy jakiejś drogi, a ta linia czerwona to jest zaproponowana przez gminę Jarocin, przez projektantów i omija całą naszą wioskę.
1, 2 na odcinku od Poznania do Jarocina nie koliduje z domami. Tam może jakiś tam pojedynczy jest, ale nie...
Tak, Te linie idą jakby z drugiej strony.
Tak, ale przez kogo idą ziemie?
No
Ale przez kogo idą ziemie? Niech pani powie, niech sobie pani w domyśle dopowie, przez kogo idą ziemie te trzy warianty. Przez kogo drogę, bo ja osobiście mnie powiedział urzędnik z Jarocina, przez kogo to idą ziemie.
Więc ja właśnie o tym mówię, nie oszukujmy się, że tam nie będzie nic.
No. Ale tam nie ma domów na razie póki co, tylko chyba są przeznaczone.
Ma znaczenie?
No właśnie.
wiadomo, kogo są Tam są chyba trzy domy, które da się ominąć.
No. No.
Dzisiaj i wczoraj była procedowana na Komisji Sejmowej zmiany do ustawy o nieruchomościach, które nie dają nam żadnych, ale to żadnych szans na dostanie pieniędzy, które pozwolą nam odtworzyć chociaż podstawowy standard tego domu, który mamy. Nieruchomości mają być wyliczane nie od stanu rzeczywistego, bo pan Horała powiedział, że to jest niesprawiedliwe, żeby domy, które są starsze niż rok, miały tyle samo płacone, co te nowe. Czyli domy mają być wyceniane według wartości historycznej. Mój dom pochodzi z końca XIX wieku, czyli będzie miał chyba wartość zero, bo tam nie ma żadnych mediów.
Jeszcze będę musiała dopłacać, bo mam kredyt hipoteczny.
Mamy też panią starostę, która też by mogła się ustosunkować do tej całej sytuacji. Jest z partii rządzącej, wyświetla się na ekranach z panem prezydentem, z panem Jarosławem. Przepraszam, ale nie ze mną. Więc czekamy, pani starościno, na ustosunkowanie się do tego, czy pani jest po stronie ludzi, którą panią, mieszkańców, którą panią wybrali, czy jest pani po stronie warszawiaków. Bo jeśli dojdzie do tego, to przypuszczamy, że rozpocznie się tutaj drugie powstanie wielkopolskie i tak jak pierwsze, też je wygramy.